Tyle, tyle promocji. Ale sobie myślę, mam tyle gier. I tak, i tak bardziej się skupiam na tym, że w przyszłości kupię Switcha 2, więc chciałabym już mieć gry na Switcha 2. A te gry, które już mam, pewnie będę grać rok. <laughs> No ale serio, jakby jest tyle promocji. <laughs> Persona Collection, dobra cena swoją drogą. Assassin's Creed Collection. Właśnie, Mario and Rabbids. Ej, moglibyśmy pograć w Mario and Rabbids. Monster Hunter jak zawsze na promocji. Kangurek Kao za 17 zł. Ni no Kuni 2. Digimon World. Ej, naprawdę tania cena za Digimony. Imo. Jasne, Kondorku. Ace Attorney, Ni no Kuni, kurde, o to mnie kusi. To mnie kusi, aczkolwiek najpierw chcę ograć dwójkę i nie mam czasu ograć dwójki. Ale to będzie na promocji jeszcze. A jak nie, to się po prostu weźmiemy sobie dwójkę i tyle. Sonic Mania, o. Resident Evil Frontiers za 104. Ej, tanio, tanio. Co tutaj jeszcze ciekawego mamy? Overcooked już kupiłam. W ogóle zagrałabym w Overcooka, ale solo. Ciekawe, czy z komputerem szłoby mi lepiej. Tak osobiście. Ale ogólnie, jak mam być szczera, mam kilka gier imprezowych i te gry imprezowe mi jakoś nie podchodzą. Ej, Tsubasa za dwie dychy. Kurwa. Czekajcie, założę słuchawki, żeby słyszeć.
Ciekawe, czy zrobią nową wersję na Switchu 2. W sensie nie tej samej gry, tylko nową grę. Nie umiem grać w piłkę nożną. Ale jakby mega tania cena za Kapitana Tsubasę. Yu-Gi-Oh! Boruto jest mega tanie. Persony znowu na promocji. Okej. Resident Evil. W ogóle Residenty są na promce. Tak, jak coś przeglądam, to na Switchu 1, więc nie dziwcie się, że to tak laguje, co nie? Origins kupiłem za, uwaga, 17 zł, więc... Można by znaleźć jakąś grę, która jest mega tania i ma online'a. Żeby po prostu... North of the Spirit, to jest podobno podobna gra. Podobna, piękna gra. Bez plusa 59 zł. No, Soniki teraz też są na promocji. Ej, po ile jest Świnka Peppa? 80 zł! Boże! O matko. Persona Tactica 169. No już za stówkę kosztuje w pudełku, więc to się nie opłaca. Monster Hunter Stories. Podobno bardzo dobra gra swoją drogą. Persona 4 Ultimax. Okej. Coś ciekawego jeszcze jest? Co mi tutaj algorytm zaproponuje? Fajne promki są na digitalu. Ale jeszcze sprawdźmy jedną rzecz.
Moje ulubione zajęcie, czyli sprawdzanie gier do 4 zł. I weźmy low to high. Dobra, tak to się robi. Udało mi się. Co ci się udało? O, no to gratulacje, że wstałeś z łóżka. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Jakaś ciekawa gra za 4 zł? Przeceniona? Z 40? Hentai Academy Deluxe Edition. Idealnie dla mnie, kupuję. Jak można romansować z facetami, to kupujemy. Nowa i już przeceniona. Jakby dużo to mówi, co nie? Nie no, nie będziemy zarywać do bab. Wolę facetów. Let's go. Lecimy dalej. Podoba mi się to, że niektóre gry za 4 zł mają piękne okładki, no na przykład to, a to pewnie jest jakieś gówno robione na jakimś Unreal Engine za marne grosze. No, o tym właśnie mówię. Nawet nie na Unreal Engine. Przesadzam z tym Unreal Engine. Ale powiem wam, że jak tak spoglądam na te gry za 4 zł, to już widzę, że niektóre są zawsze w promocji. Żeby ktokolwiek je kupił. Slime San.
Zumba Garden, o Boże! Pamiętam to, ej, to się kiedyś grało za dzieciaka. Pixel Heroes, Mega Beat and Magic. Quick Golf. Czy Quick Golf ma sterowanie ruchowe? Bo jeśli tak, to kupujemy. Jutro będziemy grać we wszystkie gry ze sterowaniem ruchowym, jakie mam. Chyba. Tak myślę. Imo nie. Jakby... Za sterowanie ruchowe trzeba dopłacić pewnie z jakiejś, nie wiem, najtańszej wersji. No! Ej, za dzieciaka ja grałam w Zumbę. Czy jest jakaś perełka za 4 złote? No dobra, no ale no podobna, no. <laughs> Podobna, podobna. Dobra, jak tam nasz Włodek? Czy ma jakiegoś streama? Nie ma jeszcze streama Włodek. Event Horizon, Space Defense. Ej, jak to jest jakiś Space Invaders, to co, Dynamax Adventures? Tak, tak, tylko przejrzę gierki za 4 zł. Dawno, dawno nie robiliśmy przeglądu. W ogóle te przeglądy chyba będę wstawiać na YouTube'a, bo jakby śmiesznie się to chyba ogląda. Ej, to wygląda spoko, jakby Event Horizon daje okejkę. Jakby nie gra dla mnie, ale daje okejkę. Wygląda spoko jak na te 4 zł. Kebab Tycoon. Zajebiście. Robimy streama z Kebab Tycoon?
Zanim coś się załaduje. Baltoro Games. Jak Balatro prawie. Podoba mi się to, że ci wydawcy, oczywiście Turek musi być, przy kebabie. No, to gierka na telefon. Okej. Obstawiam, że na padzie się to będzie grać okropnie. Indie Zoo. No powiem wam, że nie ma jakichś takich gierek, które by można kupić za te 4 ziko. Znaczy są, ale jakby nie w moim typie. Niektóre są naprawdę okej. Ale w większości to takie... Niektóre widać, że po prostu są słabymi grami. Patrząc na to, że się często pojawiają w tych promocjach. No i pasjanse. A, był pasjans hentai jeszcze, właśnie. Jak ktoś lubi hentaje, to ma dwie gierki z hentajami za 4 zł. Dobra. O, Limbo. Okej. Limbo jest fajny. Dobra gra na telefon. W sensie, dobra gra i przy okazji na telefon. O, może w ten sposób. Dobra. Chyba kończymy ten przegląd. Nie ma nic ciekawego. Oprócz tych gier, które faktycznie, że Sonic i Persona jest na promocji, to mogę polecić.